Halo, halo, cześć, witajcie moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Będziemy sobie dzisiaj grać w The Outer Worlds od Obsidian Entertainment. Podobno ma być to Fallout Killer, więc zobaczymy, chociaż twórcy mówili, że nie chcą wybijać się na, na failu, jakim, jakim było Fallout siedemdziesiąt sześć, natomiast są twórcami między innymi Fallouta New Vegas. Gdzieś tam emigrowali, migrowali do nich twórcy e, pierwszego i drugiego Fallouta. Nie wiem, czy oni byli założycielami Obsidian, czy, czy migrowali w pewnym czasie, natomiast niby to są twórcy jedynki, dwójki i New Vegas. Jedynka i dwójka to nie są moje ulubione części, ponieważ nie wychowałem się na nich, więc dla mnie to było zawsze odkrycie trochę po czasie. Natomiast New Vegas grałem od premiery i to jest dla mnie mega dobra gra. Mega dobrze się bawiłem i przechodziłem ją na wiele różnych sposobów. Nie zawsze kończyłem, zazwyczaj właśnie nie kończyłem, ale robiłem dużo różnych eksploracyjnych rzeczy, więc mam nadzieję, że i tutaj tak będzie. Mam nadzieję, że ta gra da mi dość dużo ciekawych wrażeń. Z moich obaw na sam początek, obawiam się trochę tego, że grafika jest kolorowa. Nie żeby coś, ale zdążyłem no, trzy dni temu albo wczoraj wrzucić ostatni odcinek e, z Borderlands trzy, więc wychodzi na to, że jakby to powiedzieć, um, hmm, to jest podobna stylistyka, wiadomo, inny klimat, ale stylistyka, ta kolorowość jest podobna. Pytanie brzmi, czy to mi się spodoba. W Falloutie New Vegas podobało mi się to, że te kolory były takie bardziej burę. Mimo wszystko bardziej mi to odpowiadało. Natomiast nie wiem, czy to może też będzie mi odpowiadało. Zobaczymy. Sprawdzimy to oczywiście w praktyce. Z moich takich pozytywnych rzeczy, z tego co wiem, system, który tutaj zastosowali, oczywiście nie jest to special, tam special, który znamy z Fallouta, no bo po prostu to nie jest ich mechanika. Natomiast coś podobnego stworzyli. Z tych takich rzeczy, które najbardziej się jaram, to jest to, że nieważne, czy zabijesz N P C-ta, czy zabijesz kogoś jeszcze innego, czy nie zabijesz kogoś, czy skradać się będziesz, czy kraść. W teorii tego, co, co twórcy mówili, to ma nie robić różnicy i zawsze możemy skończyć grę, zawsze możemy ukończyć misję, chociaż nie do niektórych misji przez to, jak będziemy kogoś mordować, bądź jakoś inaczej niestandardowo podchodzić, będziemy może nie mieli dostępu, natomiast y, ukończymy grę, mimo tego, że zabijemy wszystkich, więc niekoniecznie musimy być dobrzy i to mi się mega podoba, chociaż z natury staram się być dobry, natomiast w grach lubię się odpalić czasami, okej, ktoś mnie wkurzył, zamorduję go, albo ukradnę go i później zamorduję, albo zamorduję i go ukradnę, w różnych kombinacjach. W każdym razie chciałbym być bohaterem takim z krwi i kości, ale nie takim bohaterem, jak, jak to w niektórych grach nam próbują wmówić, tylko bohaterem, który nie jest, nie jest biały, więc będzie, będzie szary. Nie, nie, że nie będzie biały, że chcę być czarnym bohaterem, natomiast nie mam nic... O, ale się, ale się wciągnąłem w kozi róg, co? Nie mam nic przeciwko czarnym, nie mam nic przeciwko białym, ani innym.
Ale nie chcę bohatera, nie chcę, żeby ten świat dzielił nas na czarnych i białych, w sensie czy dobro i zło, czy, czy yin i yang, czy inne przeciwieństwa. Chodzi o to, że chcę stworzyć postać, która będzie taka mieszana. Raz będzie pomagać, a raz komuś przypierdoli albo coś ukradnie. Taki jest plan. I mam nadzieję, że ta gra mnie wciągnie, ponieważ już dawno nie miałem gry, która by mnie pochłonęła na maksa. Borderlands było fajne, ale nie pochłonęło na pewno. No tak. W każdym razie przejdźmy do gry. Poziom trudności wezmę normalny, myślę, wydaje, że to jest, to jest taki, e, to znaczy wycieczka, to jest taki tryb pewnie dla, dla zbierających tutaj tylko, tylko jakieś takie zbierające przedmioty, dla bawiących się fabułą. Normalne to normalne, a wysoki jaki jest, tak, dla tych, którzy oczekują większego wyzwania. Trochę nawet oczekuję, natomiast zazwyczaj gram, jako że gram na, na, włącznie z serią, bądź będę grał na live'ie, to prawdopodobnie nie będę skupiony na grze, więc lepiej wezmę normalny, żeby po prostu e, nie przejmować się za bardzo. Okej, tekst rozmowy włączony. Wybierz preferowane ustawienie tekstu dialogów. Włączone. Wyświetlaj tekst dialogu podczas wypowiedzi N P C-ta. Okej, to super. Minimalne, wyświetlaj tylko ostatnią wypowiedź N P C-ta, gdy pokazują... Okej. Okay. No dobrze, to pasuje mi. To jest dobrze ustawione. Pokaż napisy dla rozmów w tle, no to już na nim przeczytałem, to jest dobre. Pokaż napisy w filmikach, w przerywnikach. A, no to jest to, co ja ustawiałem sobie w ustawieniach przed chwilą, poza nagraniem, żeby, żeby było to jakoś dobrze ogarnięte. No cóż, o, znokautowany towarzysz dojdzie do siebie po zakończeniu walki. Uhu!
Why stay earthbound when prosperity awaits you in the stars? Come to Halcyon, the only colony on the edge of the frontier, owned and operated by corporations. A trip of ten short years will feel like mere minutes, thanks to the comfort and safety of your very own hibernation chamber. You'll wake up in a perfect society designed to maximize your productivity with guaranteed full employment. With only a minor term of service, you will become the master of your own destiny when you go out of this world to the Halcyon Colony.
Hundreds of thousands of colonists left adrift out here forever, just to keep from damaging the board's bottom line. Disgraceful.
Oho, zapowiada się, zapowiada się na świetną grę. O nie, zaczynamy od mojej ulubionej części, czyli ustawiania, jaka nasza postać będzie. <laughs> Uhu. Temperament, urok, osobowość, inteligencja, percepcja. O mój Boże, wszystko bym dał na maksa najlepiej. Nie, dobra, może niekoniecznie. E, zróbmy tak. Na czym to wszystko polega? Siła. Siła wpływa... A, właśnie, zanim jeszcze zaczniemy, hmm, chciałbym jeszcze powiedzieć, e, że jeżeli ktoś z was, tak jak ja, nie widział ani jednego filmiku, ani jednego trailera, ani jednego op- jakiejś opinii na temat tej gry, to zapraszam. Ponieważ jeżeli chcecie taką czysto obiektywną zabawę, to, to będzie to u mnie. Nie wiem, czy u innych też, ale u mnie na pewno. Ja wiem, że internet nie jest, nie jest taki zły, ale czasami po prostu internet prowadzi do jakichś takich porąbanych w ogóle wniosków. Często dochodzimy, zamiast, zamiast dochodzimy do, do sedna sprawy, czyli zabawy, dochodzimy do sedna sprawy, czyli jakieś pierdolenia, czy gra się nie udała, że coś tam, jakieś afery, gówno się wylewa, jakieś straszne rzeczy. Tutaj tak nie będzie. Tutaj ja jestem nastawiony pozytywnie, jestem nahypowany na tą grę. Natomiast wiecie, jak jestem dosyć krytyczny co wobec gier, więc swoje własne wnioski będę wyciągał. Jeżeli kogoś nie interesuje to, żeby, żeby słuchać powtarzanych opinii od wszystkich dookoła w internecie, no to u mnie prawdopodobnie będzie trochę inaczej, chociaż być może dojdę do takich samych wniosków co internet. Zobaczymy. W każdym razie nic się nie będę interesował. Pierwszy tydzień grania, jaki będę tutaj uprawiał, to jest full blind gameplay. Czyli nic się nie interesowałem, jak to przejść, nie interesowałem się, jaka jest fabuła, nie oglądałem recenzji, nic nie wiem. To tyle. A teraz przejdźmy do budowania naszej zarąbistej postaci, z którą mam nadzieję, że spędzimy sto godzin. Chciałbym, zobaczymy. Nie, dobra, sto godzin to nie wytrzymam, ale z pięćdziesiąt byłoby super. Gdyby mnie to wciągnęło na pięćdziesiąt godzin, to będę w niebo, w niebo wzięty. Okej, siła. Siła wpływa na obrażenia zadawane bronią białą i liczbę przedmiotów, które możemy ze sobą nieść. Wpływa na umiejętność broń biała jednoręczna, broń biała dwuręczna, broń ciężka, blokowanie, inspirowanie, zastraszanie. To pewnie by się przydało. Zręczność. Zręczność wpływa na szybkość ataku bronią białą i czas przeładowania broni dystansowej. Wpływa na umiejętności. Broń biała jednoręczna, pistolety, unik, blokowanie, skradanie się, otwieranie zamków. Inteligencja. Inteligencja wpływa na dodatkowe obrażenia zadawane przy trafieniu krytycznym. Wpływa na umiejętności, broń długa, perswazja, hakowanie, medycyna, nauki ścisłe, determinacja. Uuu, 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 uuu.
If I can't save your body, I must at least save your brain.
Dobra, może wysoki na razie. Percepcja. Percepcja wpływa na dodatkowe obrażenia zadawane przy trafieniu w głowę i w słaby punkt. Wpływa na umiejętności pistolety, długo, broń długa, ciężka, unik, otwieranie zamków, inżynieria. Percepcja. Myślicie, że będę trafiał w głowę? Nie jestem pewien. Urok. Urok wpływa na reputację frakcji i odnawianie zdolności yy, towarzyszy. Wpływa na umiejętności. Perswazja, kłamanie, zastraszanie, hakowanie, nauki ścisłe. Uuu, hu, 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 hu. Dobrze. Temperament. Temperament zwiększa naturalną regenerację wytrzymałości. Wpływa na broń... O, skradanie się na broń białą dwuręczną, kłamanie, skradanie, medycynę, inżynierię, determinację. Dobrze. Trochę percepcja mnie kurzy. Kurzy? Kurzy? Kusi. Ale damy w siłę chyba, żeby więcej mieć udźwigu. Dobra, to to mamy tyle. Jak widzicie, nasza postać ma być bardziej nastawiona na to, żeby, e, żeby być inteligentną. Chociaż siłę też mamy. Chociaż może się zamiast siły damy zręczność, żeby szybciej przeładowywanie było. Szybsze było przeładowanie, unikanie, blokowanie, skradanie się. Może tak. Znaczy, nie zakładam, że będziemy się skradać. Raczej nie. Chociaż ja jestem zbieraczem, powinien więcej, więcej rzeczy nosić.
Oh dear, your corrective lenses need corrective lenses.
Ale też, żeby mieć teraz um, usunięte obrażenia od trafienia w głowę, to też jest słabo, co? Hmm. Dobra, zostawimy może tak lepiej. No cóż, kombinacji na razie, jest, na razie nie jest tak dużo. Na szczęście, to wybory były dosyć łatwe. Trochę mnie kusi, żeby zwiększyć tą, tą zręczność może.
Slippery fingers. You'll need to be careful handling those chemicals.
Broń szybciej się zużywa. Nie podoba mi się to. No dobra, zostawmy ten sposób w takim razie. Jaki jest mój plan na, na postać? Moja postać ma być inteligentna, mamy zagadywać ludzi, przekonywać ich, manipulować nimi jak dla potrzeby. Albo manipulować ich w dobrą stronę, albo manipulować w złą stronę, albo po prostu przekonywać, kłamać, zastraszać, ogólnie odpierdalać. Taki jest plan wewnętrzny. Czasem dla dobrych rzeczy, czasami dla złych rzeczy, czasami dla naszych korzyści, czasami korzyści kogoś innego. A, wymyślimy to. Siłę zwiększam, ponieważ chcę mieć więcej udźwigu, jestem zbieraczem, chciałbym sporo rzeczy zbierać. Ehm, myślę, że to jest taki mój plan, żeby to tak zrobić bardziej, bardziej w tym, w tym kierunku. Jeżeli chodzi o skradanie, trochę mam umiejętności pod skradanie, bo widzę, że ten temperament trochę wpływa na skradanie, tam mm, to, to na skradanie trochę nie do końca chcę robić to, ale chcę, chcę kraść czasami, więc skradanie też się przyda.
U. Umiejętności. U, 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 hu, hu, hu. Co musimy pójść teraz, co? Na pewno broń dystansowa, e, ponieważ e, według mnie to jest podstawowy plan, żeby strzelać z broni dystansowej dla mnie.
We'll put those marksmanship scores to good use.
Tak, tak planuję to po prostu robić. Mm. No i chyba perswazja, kłamanie i tak dalej, co?
You could make a vicar doubt the law.
Takie dosyć proste wybory, powiem szczerze. Chociaż kusi też otwieranie zamków i skradanie się, ale jak mówię, nie, nie planuję jakoś tak na, na maksa się tej, na tym skupiać. Oczywiście medycyna, nauki ścisłe i inżyniera też by się przydały, to jest ważne. Ale przywództwo? A, a to wpływa na moją ekipę. No fajnie by było, ale nie. Jestem, jestem w tej, w tej grze bardziej indywidualistą. Bardziej będę tym sam, samcem alfą. Coś w tym kierunku być może. Predyspozycje. Uuu. Żadnych wyróżniających predyspozycji. O. Technik do spraw napojów. To dużo jest opisów, czytamy to. Oczywiście. Żadnych wyraźnych predyspozycji. Życie kolonisty wydawało się dobrą opcją dla kogoś o twoich umiejętnościach. Poszerzanie horyzontów ludzkości poprzez cywilizowanie odległych zakątków kosmosu było wystarczająco ambitnym zadaniem. Po co martwić się o słabą pracę? Masz całe życie na zdecydowanie, co, co chcesz robić w Arkadii. Determinacja jest spoko, ale może niekoniecznie. Technik do spraw napojów. Kolonia Arkadia potrzebuje dobrych ludzi, ale zadowoli się takimi, którzy potrafią przyrządzić nie, niezłego drinka. Jako ludzki shaker do koktajli przyrządzasz napoje, które mogłyby zakończyć wojnę lub rozpędzić, napędzić, przepraszam, nie rozpędzić, napędzić statki kosmiczne, ale wciąż pracujesz nad wyważeniem smaków we własnej odmianie klasycznego old fashioned, fash, fa, fashioned. Oh my god. Jakbym coś przekręcał, albo czytał niedokładnie tak, jak jest napisane, to wybaczcie, ale jak zawsze zapomniałem wziąć okulary do grania. Nie mam dużej wady, ale ta szara czcionka trochę mi się potrafi zlać i mój mózg dopowiada sobie, więc wybaczcie, jeżeli to było. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadzać będzie takie coś, yy, takie coś, tfu, nie powinien tak mówić, yy, taki problem, bądź yy, te moje takie czasami niedokładne czytanie. Biurokratka. Wszechświat działa w oparciu o prawa, a każde prawo wymaga roboty papierkowej. Arkadia nie jest wyjątkiem. Jeśli coś nie jest opatrzone pieczenią, pieczęcią, przepraszam, e, zarejestrowane, odrejestrowane, opatrzone przypisem, zredagowane, poświadczone, zidentyfikowane, ponumerowane, po prostu nie istnieje. Dotyczy to również aktów urodzenia. <laughs> Oh god. Pieczenią, ale mam ochotę coś zjeść. To na pewno przez to.
Kasjerka, niski szczebel. Każdą transakcję zwieńcza uśmiech. Żyjesz dla melodii towarzyszącej włożeniu kasety z bitami odpowiednią stroną do góry. Kasety z bitami? Dobrze czytałem? Naprawdę? Brzmi dziwnie. Z zachwytem realizujesz punkty lo- lojalnościowe. Uwielbiasz życzyć innym miłego dnia. Dziękuję, do widzenia. To coś więcej niż tylko puste słowa. To obietnica i wyznacznik standardów, których zobowiązujesz się przestrzegać na pograniczu. W ogóle te opisy są jakieś po posrane. Ale perswazja, perswazja jest dobra.
Working your way up to provisioner?
Które, bo trafiłem na ten, ten, który najbardziej mnie interesuje. Nie, to pasuje mi. Perswazja. Będę mówił <laughs> dziękuję, do widzenia. Z super zachwytem. O, wygląd. Chyba zagramy mężczyzną, myślę. Ja wiem, że fajnie się gra kobietą, jak się patrzy od tyłu. So sexist, but true. Ale myślę, że weźmiemy faceta, ponieważ ja bardziej utożsamiam się do męskiej postaci, bo jestem mężczyzną. Chociaż wiadomo, fajnie jakby był wybór płeć mieszana albo coś innego. Hmm, dobrze. Odcień skóry. Ja bym chciał być trochę bledszy, ponieważ z natury jestem, sam jestem blady, więc tak się bardziej będę poczuwał. Kurde, takie niebieskie. Aż, jak ktoś ma takie niebieskie, jak tutaj były. O, tak, jak ktoś ma takie niebieskie oczy, to jest tak creepy, tak straszny, tak zadziwiający, tak po prostu niezwyczajny, że mam wrażenie, że jakbym oglądał film, jak widzę, jak ktoś ma takie oczy, nie? O, to jest chyba moje bardziej. Um, nie, żebym chciał siebie zrobić, bo, bo nie chce mi się nad tym bawić, żeby to wszystko idealnie zrobić. Yy, natomiast yy, chciałbym bardziej yy, chociaż trochę wczuć się w tą postać. Niekoniecznie wyglądać jak ja, ale jakoś się wczuć. Okej, no niech będzie. Jeszcze o włosy bym chciał zmienić najbardziej. Fajne, ciekawe te włosy są tutaj. Duży wybór. <laughs> Ale mam wyboru dużo. Później weź to wybierz coś, nie? Może taki jest taki bardziej ogarnięty, wygląda fajnie, taki spoko gostek. Kolor włosów.
Taki dziwnie się odbija ten kolor, nie wiem, co za kolor w ogóle jest. Zarost jakiś? No dobra, ich trochę będzie, ale nie, nie do końca. Makijaż, brud, blizna, wiek. A, git, ja nie będę zmieniał. Jak się nazywasz? Dobrze. Enter. Potwierdzam. Dobrze, to pasuje. Nie, no, pasuje mi, tak mi się zdaje. W ogóle to jest jakiś skazaniec, ciekawe.
Looks to be your lucky day, my friend.
Ha, że niby tylko nas uwolnił. Jak rozumiem, on się włamał tutaj, tak? I nas obudził? Ale dlaczego tylko nas?
Not likely, bootlickers. Initiate skip jump.
Terra dwa, laboratorium orbitalne, układ Arkadia.
Status. Structural integrity down twenty-five percent. Power levels down ninety percent. Skip drive inoperable.
Shit.
A co z nami? Jesteśmy na tym statku z nim, czy... A, chyba jesteśmy z nim na statku.
Ah, there you are. Wondering what's going on, eh? Bit of bad news there, I'm afraid. Your colony ship was inexplicably knocked out of skip space and forced to complete its journey at sublight speeds. This means that you and every other colonist on the Hope have been in suspended animation for seventy years, give or take. Normally, <laughs> reviving someone after so long leads to some quite horrifying results. It's called explosive cell death, but it's really more of a liquefaction. Something wrong? Oh, yes, <laughs> well, not to worry. I've pumped your body full of a special concoction I devised to keep you from dying so horrifically. Hopefully at all, but uh, I guess we'll see, yes?
Unfortunately, I used the last of my chemical supplies saving you. I know it's a lot to ask, but I must have your help securing more if we're to save the rest of your fellow colonists. I'd see it done myself, of course, but the board has a sizable bounty on my head. Now, my ship is inoperative, but I've managed to hire a smuggler to help you out. He'll be... Oh, I see we're in position. Good luck!
Gdzie nas wysyła? Bez! Zostaw nas! Wypuść nas! Wypuść nas! No! Oh man! Fabuła zapowiada się świetnie. Mam nadzieję, że ta historia będzie poważna, bo mówiłem, że trochę obawiam się grafiki, że nie jest taka mm, ponura, tylko bardziej kolorowa. Boję się, że... Mam nadzieję, że nie. Liczę na to, że, że fabuła będzie poważna dla odmiany, że to się zrównoważy.
Can you hear me? Is this thing working? Ah, there you are. Now, uh, where were we? Oh, yes, the smuggler. His name is Hawthorne, and he should be waiting for you at the landing site. He's to be your uh, chauffeur, so to speak. Not to worry, I'm told he's a specialist. Dashing gunslinger, one-of-a-kind ship, that sort of thing. You'll like him, I'm sure. I've also outfitted several wireless
Gra, kiedy się uruchomiła, zaproponowała mi najwyższe ustawienia grafiki, więc prawdopodobnie e, nie ma zbyt dużych wymagań, ale wygląda ładnie.
I'll check in with you as
Przynajmniej na razie, dopóki nie wyszedłem z, z takich scenek.
Good luck. I'm all the colonists are counting on you. Ah, you've landed. Good. Hawthorne should be close by. What in law's name? Is that him? Oh, that idiot. I told him to plant the beacon and move away, not stand there holding it. Oh well, no sense in letting his ship go to waste.
Czy ten gościu, który miał nam pomóc...
Hawthorne won't mind you taking his ship. Better you than the board, huh? Not sure I trusted the fellow. Might have gone after the bounty on my head. Shame about the whole squashing thing. Nasty way to go.
Ja pierdolę, ten gościu, który miał nam pomóc, oberwał w łeb e, naszym statkiem. Ja pierdzielę, <laughs> przypał. Co za ziomek. Okej. Mam iść tam, więc wiecie, co to znaczy. Muszę iść tu. Wiecie, jak to działa w życiu, nie? Że kiedy mówią ci, że masz iść gdzieś, no, powinno się pójść w przeciwną stronę.
No, okej, never mind. Chyba nie mogę iść nigdzie więcej. Nie, gra wygląda nawet ładnie. Nie jest jakiś hit, najwyższa grafika i tak dalej. No ale powiem szczerze, nie zawsze gry muszą wyglądać, wyglądać niesamowicie. Zawsze, wystarczy, że wyglądają poprawnie i dobrze. To jest już super. Chociaż nie przesadzajmy, nie jest to poprawne. To, to jest ładna grafika. Gorzej bywało i ludzie chwalili, jak to mówią. Kurde, podoba mi się, ale nie mogę się doczekać, naprawdę. Wiecie, że mam tą grę kupioną w preorderze od jakichś dwóch, trzech miesięcy, jak nie więcej. Tak już tak jak się pojawiła w przedsprzedaży, to ją praktycznie kupiłem. Znaczy nie na samym początku, bo na początku jeszcze nie było nie wiadomo w ogóle, co ta gra za bardzo jest. Ale ogólnie rzecz ujmując, to... O kurde, przydałoby się zmienić ustawienie. Tak szybciutko, sterowania. Um, układ przycisków. Chwila, mamy problem. Mm. Dobra, już nie mam problemu. Nie spojrzałem. Eee, sprintem tym. Mamy coś pod C. Specjalna zdolność towarzyszy. Ojej, oj. Niedobrze. Nie wiem, czy nie będziemy musieli się przełączyć na pada, ponieważ nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby tak ustawić te przyciski. No moje palce są chyba za długie, żeby takie coś robić. No, zobaczymy. Wynika, że lepiej byłoby zagrać na konsoli, co? Nie, ale naprawdę to celowanie dla mnie jest bardzo ważne, więc... Yy, więc mimo wszystko uważam, że to dobry wybór. Adreno. No daj to, daj to, gościu. Maruder bandyta to był. Sobie obiadek robi. Mogę ten obiadek zabrać? Oj, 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 dobra, dobra, dobra. Mogę zapłonąć. He, to mi się podoba. <laughs> Haha, to mi się podoba. Oj. Oj. Przybiegną tu, czy nie przybiegną? Trochę mnie jakby zobaczyły, nie? Nie wiem, czy to wpłynie na to, że, że będę musiał z nimi walczyć, czy nie. Jakaś flara, ciekawe. Czy tam raca może bardziej, nie flara, la, raca się mówi, tak? Czy, czy to jest to samo? Szczur?
Easy now. You've been frozen for a while. There's bound to be unforeseen side effects.
Jezu, ale skąd on wiedział, że coś mi się stało? Na wykresach zobaczył, czy co? Wydaje mi się, że nic mu nie powiedziałem. Uff. Dobrze. Opuść się. Ups. Jak miałem się opuścić? Never mind. Zszedłem szybko. Bo żebym tak często nie robił, bo będzie przypał. Hmm. <gasps> Mieszka do statku. Strażnik. Coś tu się może podziać. No ale dobrze. Pierwsze trzydzieści minut za nami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was już prawdopodobnie jutro. Będę starał się co najmniej jeden odcinek dziennie wrzucać z, z Outer Worlds, więc przez jakiś czas, pewnie tydzień albo dwa, będziecie mieć napakowane po prostu odcinkami z tej gry. No i później pewnie jeszcze grał trochę na live'ach. No, będziemy cisnąć tą gierkę na pewno, więc jeżeli chcecie tą grę zobaczyć w całości, to daje dużą szansę, że u mnie zobaczycie całość. W każdym razie, dziękuję bardzo. Chcę ten odcinek wrzucić w trzydziestominutowy, żeby na premierę było w sam raz. Do usłyszenia. Siemanko. No i cześć.